Escola Mobile. Biznes masz w kieszeni. To jest piąty odcinek podcastu Escola Mobile. Dzisiaj proponujemy zapis wystąpienia Krzysztofa Wojewodzica na konferencji Mobile Trends Conference for Banking. Tematem prelekcji jest bankowość rodzinna w kontekście mobile. Z nagrania dowiesz się, jaki jest średni wiek otrzymania pierwszego smartfona i co robić, aby połączyć ten fakt z podejściem family banking. Krzysztof opowie także o wykorzystaniu innych urządzeń mobilnych, aby kształtować dobre nawyki finansowe i stworzyć okazje biznesowe. Myśl na końcu jest najbardziej zaskakująca, bo Krzysztof sugeruje nową niszę w family banking. Podziel się tym nagraniem na Facebooku, Twitterze albo LinkedInie. Subskrypcja na Spotify albo 5 gwiazdek na iTunes oraz recenzja pomagają nam w dotarciu do nowych osób zainteresowanych biznesem mobile. Możemy wtedy zaproponować jak najlepsze treści. Jesteśmy ciekawi wszystkich opinii. Mamy nadzieję, że ten podcast udowodni, że nawet maluchy mogą mieć biznes w kieszeni. Zapraszamy do wysłuchania prelekcji o bankowości rodzinnej.
Drugi dzień to okazja, by poznać kolejne nowe trendy, wymienić doświadczenia. Witam tych, którzy przybyli punktualnie. Oczywiście ta frekwencja pewnie będzie z czasem wzrastać. I rozpoczynamy od pierwszej prelekcji. Już za chwilę na scenie Krzysztof Wojewodzic, prezes Escola SA, tworzącej aplikacje mobilne dla sektora bankowego i ubezpieczeniowego. W 6 krajach, uwaga, aplikacje współtworzone przez niego osiągnęły status najczęściej pobieranej aplikacji w kategorii. Visiting profesor na Akademii Leona Koźmińskiego. Bardzo proszę o brawa dla pierwszego prelegenta drugiego dnia konferencji. Krzysztof Wojewodzic, zapraszam.
Dzień dobry, witam wszystkich o poranku, którzy dotarli. Widzę, że osoby, z którymi piłem wczoraj gin z tonikiem, nie przyszły. To w sumie naturalne, ale ja musiałem. I chciałem wam opowiedzieć o tym, <clears throat> jak może wyglądać bankowość rodzinna. To pojawiło się wczoraj. A ja chciałem trochę was zainspirować, ponieważ jak faktycznie robimy biznes, jak faktycznie robimy aplikacje, ponieważ oczywiście mamy voice, mamy blockchain, mamy wiele bardzo nowatorskich technologii, natomiast moje myślenie o mobile, o IT jest nie takie, jakie technologie są dostępne, tylko jak zmieniać nawyki, jak zmieniać zachowania konsumentów i jak robić pieniądze na tym. A ta technologia, która nam przy tym pomaga, jest tylko wtórna. Jest tak, jak Igor wczoraj pokazał, jest to młotek. Tak jak ten młotek, który czasem działa, a czasem nie działa.
Dzięki. Tutaj mnie bardzo ładnie przedstawili. Nie wspomnieli jeszcze, że pracowałem też chwilę dla Boston Consulting Group, możecie znać, to jest taka firma z Wielkiej Czwórki, gdzie właśnie pomagałem im w takiej cyfrowej zmianie, ponieważ teraz firmy konsultingowe stają się firmami informatycznymi i firmy informatyczne stają się firmami konsultingowymi. To się bardzo, bardzo przenika. Kilka słów o Escola. Jesteśmy najlepszą firmą mobilową w Polsce, tak przynajmniej wynika z ankiety, którą przeprowadziliśmy wśród naszych pracowników. Zrobiliśmy dwie aplikacje bankowe, a znać nas możecie z aplikacji Orlen Pay, tej, gdzie się na stacji płaci QR kodem, i właśnie za tą dostaliśmy wyróżnienie w zeszłorocznym, znaczy chyba w tym roku było, tylko w marcu Mobile Trends. Także, a tak naprawdę jesteśmy bardzo nowi na rynku, bo działamy tak naprawdę od 2 lat. I firma powstała po prostu poprzez przejęcie kilku marek i teraz przejdźmy do rzeczy. Kto wie, a będą nagrody, to jest pierwszy slajd, gdzie można wygrać nagrodę. Kto wie, w jakim wieku średnio dziecko dostaje pierwszego smartfona? Rok. Nie kiedy pierwszy raz zaczyna umiejętnie obsługiwać wszystkie aplikacje na telefonie rodziców, tylko kiedy dostaje pierwszego smartfona. Jeszcze nie padła właściwa odpowiedź, padła jedna blisko. 9, bardzo blisko. Bardzo dobrze. Kto powiedział 10? Bo ja stąd nie widzę. To Robert, kto daje nagrody? To ktoś będzie ten podawał. Tutaj mamy kasa w środku. Dobra, <clears throat> ale oczywiście nie minęliście się bardzo z prawdą, ponieważ to są oczywiście statystyki na świecie, uwzględniając wiele krajów, gdzie ta smartfonizacja nie postąpiła tak szybko. To teraz przyjmijmy, że to dziecko dziesięcioletnie ma smartfon, to w Norwegii, takim kraju, gdzie jest zimno, ale dzięki efektowi cieplarnianemu coraz, coraz cieplej na szczęście, jaki procent dziesięciolatków ma smartfona? Dlatego pana nagroda. Brawo. 90% dzieci dziesięcioletnich w Norwegii ma już smartfona. Czyli a pewnie wiecie, że to jeszcze jest niewystarczający wiek, żeby robić jakiekolwiek operacje. No i teraz pytanie, czy jest sens robić dla nich aplikację bankową? No taki dziesięciolatek jeszcze nie do końca wie, czym są pieniądze. Najbardziej interesują go superbohaterowie różni, jacy w danym okresie czasu są popularni.
No i kilka założeń, które trzeba zrobić, myśląc o aplikacji Family Banking, to przede wszystkim pamiętajcie, że aplikacja dla pięciolatka, siedmiolatka i dziesięciolatka to są zupełnie różne aplikacje. Choćby dlatego, że pięciolatek jeszcze nie umie czytać. Siedmiolatek ma zupełnie innych superbohaterów, których kocha, niż dziesięciolatek. To jest przepaść rozwojowa. Druga rzecz, to zrobiliśmy takie badania wraz z agencją Generations. Oni obsługują kilka marek, takich jak między innymi ich kanał na YouTubie K Niespodzianka, Kinder Niespodzianka ma 200 milionów odsłon filmów i jakby oni się tylko na marketingu dzieci skupiają. I z nimi badaliśmy, co interesują dzieci i krótko mówiąc wychodzi na to tak, superbohaterowie, Spidermany, Supermany i wiele innych, których ja wymienić nie umiem. Wreszcie dzieci nie do końca rozumieją, czym są pieniądze. Kto z was ma dzieci? Ręka w górę. W dowolnym wieku. Dobra. To dla większości z waszych dzieci pieniądze wyciąga się ze ściany. Znaczy podchodzi to się do ściany, ting, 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 ting. O! Ale jak powiecie dziecku, nie możemy kupić tego nowego roweru, bo nie mamy pieniędzy, to dziecko odpowiada, no to idź do ściany, tato, przecież tam możesz wybrać ile chcesz. No i to jest naprawdę trudny koncept, mimo że dziecko już ma smartfona i rozumie, że te pieniądze przepływają, no to zazwyczaj widzi to, co dziecko widzi. Tato robi, przegląda się chwilę w telefonie, potem zbliża i tada, nastąpiła zapłata. Dziecko swoją drogą, psycholodzy zalecają, żeby w początku właśnie uczyć tej gotówki, jak to działa, że ten papier jak szeleści, to właśnie dziecko łatwiej zrozumieć te liczby, niż jak widzi tatę, który się przegląda chwilę w telefonie, a potem zbliża się do terminala. I to jest jakby kolejne wyzwanie. Wreszcie wśród tych osób, które mają dziecko, to czy zdarzyło wam się szukać swojego dziecka w supermarkecie lub innej przestrzeni? Ręka w górę. Okej, widzę parę rąk. No, to nie jest za fajne doświadczenie, jak się dziecko zgubi. I wierzcie mi, że super gadżetem jest zegarek czy telefon, po którym możecie dziecko zlokalizować, niż słyszeć, że trzyletnia Ania szuka taty. I wreszcie oczywiście chcemy uczyć dzieci, żeby mogły zrozumieć, czym są pieniądze, ale możemy powoli je uczyć, że można robić drobne operacje, tak? Żeby mogło sobie kupić bułkę w sklepiku szkolnym, żeby mogło sobie kupić papierosów nie. No, drobne operacje, które dzieci wykonują.
Znacie aplikację Junior, ona jest dobra, nie spełnia wszystkich założeń, które tu wypisaliśmy. Po pierwsze dlatego, że jest taka sama dla wszystkich dzieci i w sumie jakby no, to jest poniekąd zrozumiałe, ale ma w miarę uniwersalny design. Nie ma też tam super bohaterów, ale uczy, czym są pieniądze faktycznie, nie pozwala zlokalizować dziecka, ale pozwala też na realizację drobnych operacji tam za zatwierdzeniem przez rodzica. Mnie się wydaje, że no jakby możecie sami ściągnąć, zatestować, jak ta aplikacja działa, o niej na pewno było dużo już powiedziane. Te aplikacje, które warto, jak przejrzeliśmy jeszcze na świecie, które są interesujące, to jest Rooster Money, aplikacja, która właściwie służy właśnie pokazaniu dziecku, jak działa oszczędzanie pieniędzy, jakieś challenge, wyzwania. Jakby duży nacisk jest kładziony na to, jak przepływają właśnie pieniądze, jak je oszczędzać, na coś zbierać. Podobnie działa Quiz czy Poki. Czyli widzimy, że bardzo dużo aplikacji skupia się między takiej komunikacji rodzic-dziecko, zrozum, czym są pieniądze, jak one się odejmują, dodają. Mają wszystkie dosyć ładne designy. Myśmy też sobie taki wydesignowali taką aplikację. Nie będę jej bardzo szczegółowo omawiał, natomiast myślę, że konceptem takim interesującym, który, jeśli byście myśleli o aplikacji bankowej Family Banking, jest podzielenie, tutaj mamy punktów mocy i finansów, to znaczy dziecko nie zawsze rozumie, ile to jest 5 złotych i chętnie by za 5 złotych, zarówno jeżeli w tym momencie dziecko ma ochotę na loda, to da za loda 50 złotych, a jeśli ma ochotę w tym momencie kupić rower, to też by chciało kupić rower za 50 złotych. I jakby te kwestia ceny i tego, że rower jest droższy niż kupienie loda, nie jest zawsze dla dziecka oczywiste. A punkty mocy są czymś takim, co dziecko może zbierać długofalowo na jakieś określone cele, ponieważ bardzo często rodzice dorzucają do czegoś. Ciężko dziecku z jakiegoś kieszonkowego odłożyć, nie wiem, na komputer. Ja mam takie wspomnienie, jak zbierałem na komputer, odkładałem do świnki jakieś tam pieniądze. Też jako dziecko dużo grałem w szachy i miałem faktycznie jakieś tam nagrody, też pieniężne, odkładałem, odkładałem i któregoś dnia mój tato wziął i powiedział, dobra, zarobiłeś na komputer. Jakby po 20 latach zdałem sobie sprawę, że na pewno nie zarobiłem na komputer, ale po prostu ojciec mi dołożył resztę. I tym to odzwierciedlamy w tych punktach mocy. Dziecko może wykonywać różne zadania, obowiązki, pomagać rodzicom, otrzymywać jakieś dodatkowe cele, czy od rodziców, czy same je sobie wyznaczać. To trochę jest odzwierciedlone zresztą w Juniorze, całkiem fajnie, że dziecko ma takie skarbonki. Bardzo trudnym też konceptem dla dziecka jest zrozumienie, że pieniądze są i na plusie, i na minusie, czyli że są przychody i wydatki. To jakby dużo osobom też dorosłym to przychodzi z trudnością. I że ten stan konta się zmienia dynamicznie, czyli przychody, wydatki Dalej właśnie tu pokazaliśmy, że niekoniecznie chcemy, żeby wszystko dziecko przeliczało na pieniądze. No nie chcemy jakby tak do końca wychować materialistów, więc jakby te punkty mocy mogą być też dodatkowym takim motorem, driverem, niekoniecznie przeliczalne właśnie, no żeby dziecko na przykład za wyprowadzenie psa dostawało 2 złote, bo będzie do nas przychodziło, że cały czas po to 2 złote, żeby prowadzić psa, więc możemy to przydzielać właśnie punktami mocy. No i oczywiście wyzwania, czyli takie elementy właśnie grywalizacyjne dla dzieci, żeby pojawiły się jakieś elementy tego, że coś zdobywam, jakieś odznaki, potem właśnie możemy je na coś zamienić, czy rodzic może to docenić i dziecku dać jakąś fizyczną nagrodę. To jest tak krótko, chciałem pokazać jakby taki przykład aplikacji, który sobie tam wymyśliliśmy. Ale ostatnio jest też taki trend na to, żeby nie dawać jednak tego telefonu i w ogóle wokół tego minimalizmu, cyfrowego dobrostanu. I to też jest coś, co mnie szczególnie zastanawia, też jako rodzica, czy ja bym dziecku chciał dawać telefon, żeby to dziecko płaciło, będzie na tym telefonie robić inne niefajne, niemądre rzeczy. Wiecie, co to jest? Kto wie? Ręka w górę. Kto nie wie? Okej, a kto nie podnosi nigdy ręki publicznie? Okej. To jest telefon Mudita, wymyślony przez, bo wiecie, jak CD Projekt Red powstało, to założyło między innymi dwóch braci. Jeden z nich poszedł w biznes i jest tam w zarządzie tego CD Projektu, a drugi poszedł w stronę medytacji i mindfulness. Ciekawe, jak wyglądają ich rozmowy przy stole wigilijnym. Cześć, zarobiłem 6 miliardów, w sumie ty też, bo dalej jesteś stakeholderem. Ale co robiłeś w międzyczasie? No medytowałem. No i ten właśnie, który medytuje, wymyślił telefon, który ma bardzo małą emisję. To jest taki e-papier. I na Kickstarterze tam chyba po 200 tysięcy dolarów w tej chwili zebrali. Można te telefony zamówić, one są drogie w ogóle. Czyli widać, dla mnie jest to po prostu znak, że ten minimalizm jest istotny, że ludzie są świadomi, że niekoniecznie chcą być naładowani tymi impulsami. On też ma dosyć małą emisję tych promieni, które jednak telefon ma. No i tak pomyśleliśmy, że fajny pomysł to jest zegarek. Bo zegarki obecnie, po pierwsze, nie każdy zegarek musi kosztować tyle co Apple Watch. Są tańsze też zegarki. Zegarek dalej pozwala na wiele rzeczy, które pozwala telefon, a jednak nie ma Facebooka, nie ma Instagrama, co swoją drogą Instagram jest według badań najbardziej depresjogennym portalem społecznościowym, ponieważ dzieci mają ogromną dychotomię między tym, jak ludzie wyglądają na Instagramie, a tak jak ludzie wyglądają w rzeczywistości. I naprawdę nie chciałbym, żeby moje dziecko za wcześnie trafiło na ten depresjogenny portal Instagram.
No więc zegarek. Co zegarek robi? No ma GPS, to na czym nam zależało, chce znaleźć dziecko. Też trudniej troszeczkę to zgubić, ponieważ telefon odkładamy. Telefon mamy w kieszeni, ale czasem w trakcie jakiegoś biegania, aktywności fizycznej jednak troszeczkę trudniej zgubić zegarek niż telefon. Nie rozprasza, o czym wspomniałem. I co ważne, też można z niego zadzwonić, tak? Telefon, SIM, eSIM, czy zwykły nano SIM. Możemy z niego normalnie zadzwonić, porozmawiać. Oczywiście no, na dwugodzinne rozmowy to nie jest jakieś idealne narzędzie, ale na to, żeby zadzwonić i powiedzieć: mamo, zaraz wracam, albo przyjedź po mnie, jest wystarczające. I oczywiście można nim zapłacić, czyli mamy ten family banking. Czyli mamy tutaj transakcje, lokalizacja i interakcję, czyli to wszystko, co możemy połączyć i z zegarka, i z telefonu. I zbieramy dzięki temu bardzo dużo danych o użytkowniku, no ale nie oszukujmy się, że właśnie o to nam w dużej mierze chodzi, ale też mamy to, co jest najważniejsze w mobilu, czyli pewnie wiecie, bo Monika Mikowska zawsze o tym mówi, zmianę nawyków. Czyli chcemy, żeby w jakiś sposób nasz konsument przyzwyczaił się do tego, że ten zegarek jest czymś, czym płaci, ten zegarek jest czymś, czym lokalizujemy danego użytkownika, ten zegarek jest pewnym interfejsem dla nas, bo oczywiście dalej mamy wybór, czy chcemy dać tą aplikację, czy nie. Czy chcemy dać smartfon, czy nie. Jakie nawyki kształtuje taki zegarek? No oczywiście nawyk oszczędzania, bo jakby pokazałem to, że cały czas mamy świadomość, możesz zapłacić, ale masz wydatki, masz koszty, masz jakieś przychody. Kształtuje świadomość, jak działają pieniądze, pewną systematyczność, bo dalej opieramy się wokół tych wyzwań, odznakę możemy pokazać na zegarku. No jak i kontakt z rodzicami, ponieważ mamy dalej możliwość dzwonienia, możliwość rozmowy w razie jakiejś nagłej potrzeby. No i jest jeszcze jedna rzecz, bo mówimy family banking, tak? Family banking, oczywiście w pierwszej kolejności myślimy o aplikacji Junior, która już działa od 6 czy 7 lat, czyli aplikacji, która jest przeznaczona, jak wczoraj Łukasz z PK opowiedział, dla dzieci w wieku od 0 do 12-13 lat, łącznie z wiekiem prenatalnym, możemy to nawet wyrobić dziecku, które jest w brzuszku. No ale rodzina to są także seniorzy. I seniorzy w wielu krajach, w tym naszym kraju nad Wisłą, są bardzo ciekawą grupą, bo teoretycznie mają te głodowe emerytury, ale jednocześnie jak przychodzi co do czego i nagle przychodzi taka sytuacja, że wnuki nie mają kasy, to okazuje się, że dziadek ma po pierwsze zakieszone 50 tysięcy w gotówce, a po drugie ma dwa mieszkania, każde po 1 000 000 złotych w centrum Warszawy.
Jest to jedna z bogatszych grup, bogatszych grup w Polsce, która przede wszystkim ma ogromną zdolność kredytową dzięki posiadaniu nieruchomości, jest przy tym bardzo oszczędna, a przy tym cyfrowo bardzo zapóźniona. To znaczy seniorzy, faktem jest, że z rozpędu trafiają na różne proste aplikacje, natomiast nie korzystają z zaawansowanych rozwiązań bankowych. Ta penetracja rozwiązaniami aplikacji bankowych jest relatywnie niewielka. I co więcej, seniorzy przechodzili kilka takich rewolucji digitalowych. Pierwsza rewolucja to była nasza klasa, kiedy odkrywali, że można mieć kontakt ze swoimi starymi znajomymi. Druga rewolucja to był Skype, kiedy ich dzieciaki czy wnuki jechały do Anglii czy do innych krajów zarabiać pieniądze i odkryli Skype'a. A w tej chwili mają trzecią falę rewolucji, kiedy odkrywają Messengera, WhatsAppa i bardzo często ich telefon ma faktycznie 5 aplikacji, a korzystają z dwóch, ponieważ właśnie te 5 aplikacji wgrały im ich wnuki lub dzieci i są niesamowicie wiernymi, lojalnymi odbiorcami aplikacji. Więc jeżeli już ich złapiecie na korzystanie z danej aplikacji bankowej, będą korzystać z tej aplikacji. Tak jak wspomniałem, są to osoby, które są chętne korzystania z aplikacji mobilnej, ale ona musi być maksymalnie prosta, mają dużą zdolność finansową i sam miałem taką sytuację, mój dziadek miał różne problemy z pamięcią, zapominał, gdzie się w danym momencie znajduje i myśmy mu kupili w którymś momencie taką opaskę na nogę, żeby było mu trudno ją zdjąć i faktycznie ze dwa razy zdarzyło się, że musieliśmy go odnajdywać za pomocą lokalizowania go. Telefon oczywiście też mu dawaliśmy, on telefon oczywiście zostawiał w domu, no bo po prostu wyjmował go z kieszeni i go zostawiał i ten GPS pozwalał nam faktycznie odnaleźć nam go w dwóch sytuacjach. I co podkreślam, osoby starsze jakby nie będą zmieniać dostawcy, nie będą zmieniać banku na 100%. Także pomyślcie o family banking w kontekście zarówno dzieci, jak i osób starszych. Zobaczcie, że wszystko, co Wam pokazałem w tej aplikacji, nie ma tam żadnych nowinek technologicznych. Wszystko opiera się o proste mechanizmy, które już są w telefonach, a nadal PKO jest jedynym bankiem, który faktycznie szeroko rozpromował family banking, też korzystając z potężnego narzędzia SKO. Więc moim zdaniem jest tutaj potężna nisza do zbudowania nowych nawyków wśród klientów, przyzwyczajenia ich do waszych banków i ogromna niezagospodarowana nisza osób starszych, gdzie z tych samych mechanizmów możecie skorzystać, żeby znaleźć po prostu nowych klientów. Mam nadzieję, że to było ciekawe. Dziękuję bardzo.
Escola Mobile. Biznes masz w kieszeni. Dziękujemy za Twój czas. Podobał Ci się odcinek? Daj nam znać. Udostępnij go w social mediach, podaj link dalej, opowiedz o podcaście swoim znajomym przedsiębiorcom. Jeśli używasz Spotify, możesz dodać nasz podcast do swojej playlisty, aby nie przegapić nowych odcinków. Użytkownicy systemu Apple, prośba do Was. Recenzja, subskrypcja i 5 gwiazdek to nie zajmuje dużo czasu, a jest dla nas bardzo pomocne. Im więcej recenzji i gwiazdek, tym wyżej znajdujemy się na liście i to właśnie dzięki Wam możemy dotrzeć do nowych osób zainteresowanych biznesem mobile. Krzysztof Wojewodzic, Jędrzej Paulus, dziękujemy za Twój czas. Do usłyszenia w następnym odcinku podcastu Escola Mobile.